Siemano, z tej strony Revanez, a to jest kolejny odcinek z gry Kingdom Rush Origins. W tym odcinku zrobimy sobie planszę trzecią. Teraz powinniśmy dostać trzeci level wież. Dobra, zaczynamy. Tutaj będą wodospady. No i tak, dostajemy trzeci poziom wież. No już trochę się tutaj różnią wyglądem. I tak, idą z dwóch stron, z góry i z dołu. I tak.
We must move on.
Dobra, tutaj damy sobie baraki.
For the Queen!
Dobra, łucznicy.
Hunting season begins.
Mag.
I've got that power.
Teraz tak, tutaj drugie baraki dam.
By the light of the moon! To the vanguard!
Przestawcie się tutaj. I dobra, ty stań sobie tu.
You have my bow.
No i tak, nie możemy już nic więcej dorobić, więc musimy przywołać sobie wrogów. No i dobra, idą nasi wrogowie.
Swords ready!
No i tak, już nasze tutaj jednostki rzucają sobie na dystans. Teraz sobie użyjmy tego. No i tak, zobaczymy, co tam teraz nam tu przyniesie ten poziom. Dobra, możemy sobie łucznika tutaj dorobić.
Trust our aim.
I tak, mamy poradę odnośnie tutaj tych roślin, które biją wrogów. Dobra, tak to działa.
Reinforce!
Jakaś beczka płynęła. Dobra, trzeba patrzeć, co tu jest do poklikania. O, tutaj płynie krasnolud chyba. Tak. Go możemy uratować. To jest oczywiście tutaj nawiązanie do Hobbita i do kompanii Thorina, która spłynęła beczkami z Leśnego Królestwa Elfów. I tak, tutaj złoto płynie. No tak, tutaj jest dużo takich elementów do poklikania. Na przykład mamy jakiegoś żurawia. I tutaj tak. No, krokodyl go zjadł. Dobra. No i tak, tutaj za zdobycie 13 krasnoludów będzie osiągnięcie, z tego co pamiętam. A i muzyczka sobie gra. Dobra, coś trzeba poulepszać teraz. Z łuku strzelali. Sobie damy.
Swords Ready!
No i tutaj jest kolejny krasnolud. Dobra, mamy nowego przeciwnika, jakim jest hiena. Są szybkie i odporność mają na magię. Niską co prawda, ale już mają jednak. I tak, i mogą wymijać nasze baraki tutaj.
Reinforce!
No i beczkę sobie możemy zatopić. I tak, są właśnie na magów odporni. No i tak przyspieszają nagle, jak są te przy naszych jednostkach. Trzeba się tutaj ulepszać jeszcze na wypadek. Jakby przyszli dalej.
Incoming!
Dobra. Tutaj tak, możemy sobie poklikać. Ale za to nie ma osiągnięcia chyba.
Swift and steady.
Dobra, ale łucznika teraz ulepszamy. O kurde, już jak daleko ta hiena dobiegła.
Swords ready!
Trzeba ich tutaj bić, żeby sobie tak nie dobiegali daleko. Dobra, przywołajmy sobie kolejnych i to sobie ulepszmy tego łucznika.
Hunting season begins.
No i dobra. Co by tutaj jeszcze dostawić? Pasowałoby coś. Na razie nam złota brakuje.
Reinforce!
Tutaj ten królik się chowa. Jest kolejny.
Incoming!
Dobra, możemy też tego maga sobie ulepszyć. Zawsze to coś.
Swords ready!
Aj, nie zdążyłem go uratować. Spadł tutaj, roztrzaskał.
Reinforce!
Sporo tych hien teraz leci. Dobra, tam u góry był. I dobra, piąta fala już. Dobra, idą ci mocniejsi. Oni się wzmacniają tutaj, jak są, mają w pobliżu sprzymierzeńców swoich. I tak, poszedł do góry. No teraz wyjdzie dołem tu. I wodospadami będą przechodzić.
Incoming!
Tutaj też by coś pasowało dać. Może obszarówkę tutaj by pasowało. Te baraki może. Tutaj się zablokowało przejście. No można tak spróbować.
Swords ready!
By the light of the moon!
No i nie zdążyli go jeszcze złapać tutaj swoim zasięgiem. No, sporo ich tu było. Tutaj też. Dobra, nie załatwiło ich to, ale dostali spore obrażenia.
Reinforce!
Dobra, co tutaj będzie z dołu szło? Dobra, jeden zginął.
Incoming!
No właśnie, teraz oni tutaj są zbustowani. Wszyscy mogą tutaj mieć problem z nimi. Dobra, damy sobie kolejną falę.
Swords ready!
I tak, mamy nowego przeciwnika. Latające są, które mogą gnole przenosić. No właśnie. I są szybkie. No, to całe szczęście, że mamy tutaj nasze baraki już mają broń tą dystansową, to mogą ich też łatwo zdejmować. Dobra, weźmy sobie złoto.
Reinforce!
Tak, sobie może łucznika ulepszymy tego. Tutaj tych też możemy sobie ulepszyć. Bo teraz widać, że się różnią już mocno tym wyglądem od tego z poprzedniego poziomu. No takie podwójne ostrza już wyglądają jak ci elficcy wojownicy z Władcy Pierścieni.
Incoming!
No tutaj łucznik się różni tym, że ma teraz tutaj trzech łuczników jest. Tutaj było dwóch, a wcześniej był jeden. Też widać różnicę. Tutaj ten mag się jakoś tak na trzecim poziomie też mało się różni.
Time is mana. Swords ready!
Ma trochę więcej tych kryształów, no i damage mu się zwiększył oczywiście. Zobaczymy sobie tego druida też na trzecim poziomie. Którego sobie też zaraz oczywiście ulepszymy. Tylko że on jest drogi bardzo.
Reinforce!
No i znowu hiena daleko przebiegła. Kurde, już naprawdę daleko tutaj się zapuszczają. No i dobra, na razie tutaj mamy kolejne ścieżki, na razie zablokowane. W późniejszych etapach się oczywiście odblokują. Dalsze tutaj ulepszenia, wiesz. Sporo ich tam z góry idzie. Dobra, ulepszmy obszarówkę.
Incoming!
Zawsze to większy damage tutaj będzie. I sporo tego tu jest.
Swords ready!
Czy my sobie poradzimy? Dobra, musiałem tak zrobić.
Reinforce!
Szybciej się ten ult załadował.
Salure Denuri.
I tak, nasz bohater trochę podostawał mocno.
Ardell!
Tutaj trzeba zdecydowanie coś dorobić.
Trust our aim.
Tam żadnych wieżyczek nie ma. A tutaj na samym dole też mi się kumulują wtedy. A lepiej, że tam coś z góry dostawali jakieś obrażenia.
Season begins.
Dobra, gradem strzał dostali. Dobra, chyba tutaj nic więcej nie ma do poklikania.
Swords ready!
Trust our aim.
No i dobra, od razu lepiej już to jest jak z tymi, jak u góry są ci łucznicy. No właśnie, uratowaliśmy 13 krasnoludów. 13 krasnoludów z kompanii Thorina oczywiście, nawiązanie.
No, tych trzeba też wzmocnić.
Reinforce!
I tak, teraz mamy tutaj solidną już obronę.
Swift and steady.
A teraz hien będzie aż 34. Dobra, sobie weźmiemy jeszcze tego krasnoluda.
Incoming!
Hunting season begins.
A tego łucznika na trzeci poziom sobie damy. I tak, teraz tego druida tylko pasowało. Sporo też mu damage się zwiększy. A nawet będzie very slow.
Swords ready!
A 320 potrzebujemy. To zaraz powinniśmy zdobyć. Dobra, mamy już. No i teraz faktycznie widać, że różni się ta wieżyczka. Naprawdę ładnie teraz ten druid wygląda. Dobra, pięknie dostali. Kurde, ilu ich tam idzie.
Reinforce!
Nie wiem teraz, czy tego użyć, czy nie. Może ich trochę bliżej podejdą. I tak, teraz tych sobie ulepszymy. Dobra, teraz. Ładnie dostali. A teraz tutaj wyjdą dołem. No i dobra, na razie sobie radzimy jakoś.
Trust our aim.
Dobra, jeszcze tutaj z dołu idą. Ale sobie z nimi poradzimy bez problemu.
Swords ready!
We must move on.
Dobra, chodź tutaj, pomóż.
You have my bow.
I dobra, zrobiliśmy 3 poziomy bez tracenia bohatera. I dobra, kontynuujemy. Dobra, 4 punkty musimy mu rozdać. Ja by mu teraz tutaj rozdać te skille. O, może to będzie ciekawe. I teraz Dobra, tak zrobię. Potem sobie może to ulepszymy. Arrow Storm. I tak, jeszcze tutaj 3 gwiazdki dostaliśmy, to sobie ulepszymy tutaj reinforcementy. No i tak, to było na tyle w tym odcinku z gry Kingdom Rush Origins. Zapraszam oczywiście na kolejne odcinki. A jest to tyle z mojej strony. No i cześć!